W Bydgoszczy tak nie było problemu większego. A tutaj, a to się zmieniło normalnie. No to ja jestem zszokowana, że coś takiego się w ogóle dzieje w tym mieście, które tak chroniło jeszcze 20 lat temu zieleń. Każde drzewko. Naprawdę, to była droga przez mękę, żeby zaprojektować nawet wymianę kabla. Teraz to się wszystko zmieniło. Interesy, biznes, nie wiem, albo zarządzają mnie tak. Trudno mi się wypowiadać. No.
Czyli pani z punktu widzenia po prostu mieszkańca chce tutaj interweniować.
Ale oczywiście, że tak. Nie wiem, czy to cokolwiek da, ale po prostu próby trzeba czynić, nie? No czy to musi być za każdym razem rewolucja? Czy nie można porozmawiać, podyskutować, wziąć rację ludności? No bo ten zarząd, całe miasto jest dzięki temu, że my tu mieszkamy. Oni nie są z nieba, oni nie są pomazańcami bożymi, tak jak kiedyś się królowi zdawało. Ale nie za bardzo chcą słuchać mieszkańców, taka jest prawda. No.
Super.
No.
Jeszcze mogła Pani przedstawić, jeśli niepotrzebne nagranie.
Nazwisko, imię?
Tak.
Bożena Kwiatkowska-Kasnakow.
Jak pani chce się
To jeszcze raz.
Bożena Kwiatkowska-Kasnakow. Ja tu nie mam co ukrywać. No. Także jest.
Dziękujemy bardzo.